Witam Państwa ze studia Zielonej Gospodarki i Gospodarki Morskiej na Kongresie Nowej Mobilności w Katowicach. Porozmawiamy teraz, jak budować sieć ładowania, żeby to było racjonalne. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Pojawiają się takie zarzuty, że ta sieć, liczba punktów ładowania jest zbyt mała, powstaje zbyt powoli. Z drugiej strony od biznesu, który tym się zajmuje, słychać takie argumenty, że liczba samochodów elektrycznych nie rośnie tak szybko, jakbyśmy zakładali, więc tak naprawdę są nie tyle, że pretensje, ale uwarunkowania, które są trudne.
Mhm.
Jak wyjść z tego kręgu? Co zrobić, żeby rzeczywiście Polacy polubili elektryki, a wtedy było więcej punktów ładowania?
Mhm. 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 Jasne. No więc chyba trzeba zacząć od dosyć podstawowej kwestii, że bez infrastruktury ładowania trudno myśleć o rozwoju samochodów elektrycznych. Tak więc wszelkie inicjatywy związane z budową stacji są ważne, istotne i myślę, że nasza branża przez te wszystkie lata bardzo wiele w tym zakresie zrobiła, a szczególnie ostatni rok jest zupełnie rekordowy. Podwoiliśmy liczbę punktów ładowania dostępnych dla użytkowników samochodów elektrycznych, kiedy wzrost floty samochodów w tym samym okresie był na poziomie około 40%. W tej chwili w Polsce mamy z perspektywy użytkownika bardzo dobry wskaźnik, którym jest liczba pojazdów elektrycznych przypadających na jeden punkt ładowania DC. To jest mniej więcej w tej chwili 20 samochodów na jeden punkt ładowania DC. Kiedy w Europie Zachodniej ten wskaźnik wynosi 50, 80, zależy od kraju.
No ale to też pokazuje, że rynek jest słabo rozwinięty. To też jest...
Nie, no ale to z perspektywy użytkownika to dobrze, ponieważ ma szeroką ofertę, łatwość dostępu, mniejsze ryzyko kolejek w sytuacji spiętrzenia popytu na usługi ładowania.
Użytkownika to dobrze. Łatwość dostępu.
Oczywiście można mieć jeszcze wątpliwości co do niektórych białych plam na mapie, kiedy w danym miejscu, gdzie ktoś potrzebuje szybko się naładować, te ładowarki nie ma, ale z perspektywy takich ogólnych wskaźników ta sytuacja w Polsce nie wygląda całkiem dobrze, tak, dla użytkowników. Natomiast generuje to istotne wyzwania i problemy, jak pan zresztą wspomniał w pytaniu, dla operatorów stacji. Wskaźnik 20 samochodów na jeden punkt ładowania oznacza, że poziom utylizacji tych ładowarek jest poniżej progu opłacalności. W tej chwili średnio na rynku, oczywiście są pojedyncze miejsca, gdzie zarabiamy na usługach ładowania, ale średnio rynkowo branża dopłaca do usług ładowania, cały czas żyjąc nadzieją, że za 2, 3, 4 lata rynek samochodów elektrycznych, flota się na tyle zwiększy, że Zwiększy to utylizację ładowarek, a to z kolei doprowadzi do pojawienia się tej rentowności. Więc można powiedzieć, że inwestujemy w przyszłość.
Mówił Pan o białych plamach. To jest czasami taki też trochę mit, że w wielkich miastach jest łatwo załadować, wokół tych głównych korytarzy komunikacyjnych w naszym kraju też słychać często o inwestycjach, taki podmiot montuje ładowarki. Gdzie może być rzeczywiście kłopot? Ile tych białych plam czy miejsc, gdzie mogłoby być trudno, w tej chwili mamy w Polsce?
To trudno mi powiedzieć konkretnie, no bo to trzeba byłoby zrobić naprawdę jakąś pogłębioną analizę. Ta sytuacja się też bardzo dynamicznie zmienia. Oczywiście są to takie miejsca, gdzie ruch samochodowy jest niski, w związku z tym nie opłaca się inwestować w infrastrukturę ładowania operatorom. Czasami ta biała plama po prostu polega na tym, że stoi tam jakaś ładowarka, ale wybudowana wiele lat temu, o niskiej mocy i ona już
Nieefektywna.
jest niedostosowana do potrzeb użytkownika samochodu, który w tej chwili szuka bardzo szybkiej, ultraszybkiej ładowarki, najlepiej jeszcze kilka punktów ładowania w jednym miejscu, żeby zminimalizować ryzyko, że jak przyjedzie, to ładowarka będzie zajęta albo będzie niedostępna i tak dalej.
Będzie długo czekał, tak.
Tak więc tak to wygląda. No i tak biorąc też pod uwagę doświadczenia moje osobiste, jako użytkownika samochodu elektrycznego, jak jedziemy w trasie, no to w pewnym momencie dochodzimy do wniosku, że chcemy się naładować, no i szukamy w pobliżu optymalnego miejsca, no i chodzi o to, żeby ta mapa też była odpowiednio zagęszczona, tak aby takich punktów z tymi najszybszymi ładowarkami było jak najwięcej.
Jak patrzymy na przykład na media technologiczne, widzimy coraz lepsze osiągi baterii. Czasami ostatnio czytałem, że w ciągu sekundy najnowsza chińska bateria ładuje się na 2,5 kilometra. Tak? To są wyniki już kosmiczne. Natomiast tak czy inaczej baterie są coraz bardziej wydajne, zasięgi samochodów są coraz większe. To jest argument dla użytkowników samochodów elektrycznych, że warto ten samochód kupić. Kiedyś straszono, że na ładowaniu przejedzie się 200 kilometrów.
Oczywiście, no, postęp technologiczny, jeżeli chodzi o pojazdy, baterie, jest ogromny i to, co mieliśmy 5 lat temu, no to były zupełnie inne rozwiązania techniczne, inne samochody. W tej chwili te zasięgi są znacznie większe, czas ładowania znacząco się skrócił. Te samochody najlepsze, ale można powiedzieć takie, które są cały czas no, najbardziej jak gdyby powszechne, to takie, które już mają moce ładowania 200 i powyżej kilowatów, co Powoduje to, że w optymalnej sytuacji, kiedy mamy odpowiednią ładowarkę, czas ładowania może wynosić kilkanaście minut. To już jest naprawdę bardzo krótki okres, można powiedzieć wręcz porównywalny z wizytą na stacji benzynowej, gdzie tam jeszcze chcemy skorzystać z jakiejś, na przykład.
Jeszcze wypijemy kawę, tak?
Tak. Tak więc podróżowanie samochodem elektrycznym staje się dosyć oczywiste i bezproblemowe.
A proszę powiedzieć, czy z punktu widzenia tej efektywności, o której Pan mówił, która na razie jest niska, wymiana flot samochodów ciężarowych, flot samochodów dostawczych na głównych ciągach komunikacyjnych, między innymi związanych z portami, z dostępem do portów czy do dużych zakładów przemysłowych, czy te inwestycje w duże samochody poprawiają Waszą rentowność, mogą poprawić sytuację operatorów ładowarek?
To jest melodia przyszłości, bo no po pierwsze tych samochodów jeszcze powszechnie nie ma, to są pilotażowe projekty.
To prawda, jest pierwsze się pojawiają.
Natomiast w związku z tym, jak gdyby nie ma jeszcze popytu na odpowiedniej skali na takie usługi. Natomiast prognozy są dosyć jednoznaczne. Elektryfikacja transportu ciężkiego będzie postępowała, między innymi z powodu regulacji, ale też rozwoju technologii, spadku cen, oczekiwań odbiorców, którzy też mają określone cele w zakresie emisji CO2, czyli oddziaływania ich biznesów na tą emisję. Tak więc my się temu bardzo mocno przyglądamy, cała branża się bardzo mocno przygląda. W tej chwili w Polsce mamy bardzo daleko idące programy wsparcia rozwoju infrastruktury ładowania dla transportu ciężkiego, nie tylko w tej domenie publicznej, czyli ładowarki publiczne, ale również budowę hubów ładowania w centrach logistycznych. I nasze prognozy są takie, że kolejne 5 lat to będzie bardzo dynamiczny rozwój tego sektora w naszej branży. Też GreenWay będzie chciał brać udział w realizacji tego typu inwestycji, bo biorąc pod uwagę potencjał Polski, udział na rynku przewozów w całej Europie, no to musimy wykonać tutaj określone działania, jeżeli nie chcemy stracić tej pozycji na rynku europejskim. Tak więc no w tej chwili to nie jest biznes jeszcze, natomiast w przyszłości zakładamy, że to może być bardzo istotna część naszej aktywności.
Widać, że może coś się wydarzyć.
Dokładnie.
A proszę powiedzieć, z punktu widzenia rozwoju Waszej sieci na najbliższe lata, jakie tempo inwestycji zakładacie, jak chcielibyście poszerzać swoją sieć?
Po pierwsze, to tempo musi być dostosowane do tempa rozwoju parku samochodów elektrycznych, żeby nie było właśnie tej sytuacji, że budując zbyt dużo, powodujemy to, że ten poziom utylizacji utrzymuje się na niskim poziomie lub nawet spada, więc jak gdyby cały czas jest to taka analiza, która ma na celu dostosowanie naszych inwestycji do rozwoju rynku.
Chcemy na pewno inwestować w huby, czyli miejsca, gdzie jest kilka ładowarek, ładowarki ultra szybkie o mocy 400 kW, w przyszłości pewnie większej mocy, bo uważamy, że to jest taki segment rynku, na który jest zapotrzebowanie ze strony klientów, ale też jest on ciekawy z punktu widzenia rentowności, którą w przyszłości można uzyskać na tego typu usługach.
I teraz odejdźmy na chwilę od samochodów. Pojawia się taki trend w gospodarce morskiej, żeby statki ładować z brzegu. Statek wpływający do portu wyłącza swój generator, nie emituje spalin, jest zasilany z brzegu. To jest ogromne wyzwanie logistyczne, ale też z punktu widzenia zapewnienia mocy odpowiednich do tego. Uważa Pan na podstawie swojego doświadczenia, że europejska gospodarka czy polskie porty, polska gospodarka jest w stanie skutecznie takie projekty realizować? One są bardzo zielone, przyjazne dla środowiska, ale one są, no, budzą pewne wątpliwości zawsze.
No, tutaj wspomniał Pan właściwie, że to jest bardziej wyzwanie związane z zapewnieniem odpowiednich mocy ze strony operatorów systemu dystrybucyjnego, czyli pojawia się kwestia, jak szybko jesteśmy w stanie rozbudowywać, modernizować sieci dystrybucyjne w Polsce, ale też w innych krajach, bo działamy w kilku krajach i wiemy, że
Czyli kwestia samego przyłącza technologii dostarczenia energii nie jest żadnym wyzwaniem.
nie jest żadnym problemem, jest tylko kwestia, czy mamy odpowiednio rozbudowaną sieć dystrybucyjną, żeby zapewnić odpowiednią moc w danym miejscu. I tutaj trzeba jasno powiedzieć, że branża dystrybucji energii elektrycznej ma ogromne wyzwania, które nie tylko są związane z elektromobilnością. Pewnie elektromobilność to jest znacznie mniejszy problem, jak dopasowanie tej sieci do wyzwań związanych z generacją rozproszoną, fotowoltaiką, odnawialnymi źródłami energii, kwestią bilansowania, wiele, wiele nowych zagadnień, które wcześniej w ogóle nie było problemem, tak? I z tym się wiążą ogromne inwestycje, a jak pojawiają się ogromne inwestycje, to pojawia się później kwestia opłat dystrybucyjnych, czyli tego, co potem Kowalski zapłaci na koniec miesiąca, kwestie polityczne i tak dalej, i tak dalej.
No i tak, i duży podmiot. I na koniec, czy uważacie Państwo, bo zawsze będzie nam przyświecała taka myśl, a co jak będzie blackout? Widzieliśmy to w Hiszpanii, która jest oczywiście specyficznym miejscem i nie można tego jeden do jednego przekładać, ale czy uważa Pan, że Wasza sieć, ale generalnie sieci dystrybutorów w Polsce są względnie odporne na takie kryzysy, czy tak naprawdę musimy się z nimi liczyć?
Znaczy, ładowarka jest odbiornikiem energii elektrycznej, tak jak każdy inny Urządzenie przyłączone do sieci energetycznej, więc w sytuacji blackoutu no jakby nie jesteśmy w stanie oferować tych usług do naszych klientów. Natomiast ja bym postrzegał elektromobilność jako pewien sposób, remedium na takie problemy w przyszłości. No, samochód to jest magazyn energii, który może być przyłączony do sieci domowej i dostarczać tą energię w sytuacji blackoutu. I w tej chwili już właściwie większość powszechnie dostępnych samochodów pozwala na to, że można tam się podłączyć zwykłym kablem i mieć zapewnioną moc 2 kW bez większego problemu. Więc na pewno w sytuacji tego typu kryzysów elektromobilność może nam pomagać.
Czyli traktujmy samochody elektryczne także jako awaryjne baterie na wszelki wypadek.
Na przykład, tak.
No, takiego myślenia do tej pory nie spotykaliśmy się z takim myśleniem zbyt często, ale być może to jest kolejny argument za elektromobilnością. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.